Wśród nich spoczywają tu żołnierze Wojska Polskiego, którzy od 1 września 1939 roku stawiali zacięty opór niemieckiej agresji. Jest to dzień nie tylko symboliczny w dziejach świata, Europy, Polski, naszego miasta i regionu. Wraz z końcem wojny i z nowymi granicami Polski wiosną 1945 roku skończył się czas niemieckiego Stargardu in Pommern.
Pana naszego. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Dbając o wartości, budując najlepsze trwałe relacje z drugim człowiekiem, dbając o jego godność i wolność, nie traktując słabości drugiego człowieka jako okazję do satysfakcji, ale patrząc dużo dalej, przez pryzmat nie tylko własnych korzyści. I w ten sposób każdego dnia my bierzemy odpowiedzialność za pamięć i my bierzemy odpowiedzialność za silną i wolną Polskę.
Święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego.
Trzyma! Well! Salwą! Hel! Well! Salwą! Hel! Well! Salwą! Hel!
Przez Armię Czerwoną panował wojenno-powojenny chaos i bezprawie zafundowane przez zdobywców ze wschodu. Ale czy